Chociażby właśnie poprawa funkcji kognitywnych, pamięci, neuroprzekaźników, dobre działanie na nasz układ nerwowy, czyli obniżenie stresu, przede wszystkim właśnie stanów zapalnych, ale też tych neuronalnych, czyli tych w mózgu stanów zapalnych. Poprawia się wrażliwość insulinowa. Zobaczcie, że również obniżenie się poziomów glukozy, absorpcja kwasów tłuszczowych, czyli to wszystko, o co nam też chodzi na przykład przy stosowaniu diety ketogenicznej. Matcha tutaj też ma podobne działanie, tak naprawdę powiedziałabym, jak ciała ketonowe pod kątem nowotworowym, a raczej przeciwnowotworowym. Matcha ma pozytywne działanie. No i przede wszystkim właśnie ta kwestia przeciwzapalna, ta kwestia zwalniania procesów starzenia się, antyoksydanty, to są główne jakby składniki matchy i mówi się, że ona ma jedną z największych zawartości właśnie przeciwutleniających.